Siemandero! Jadę właśnie do Radawy. Taki trochę nieogolony. Kolega już tam jest. Z tego co wiem, 5 groszy znalazł. Po raz kolejny. Cudów się nie spodziewamy. Tyle razy co tam byliśmy i co tam jeszcze inni nasi koledzy po fachu też. Więc wypad czysto rekreacyjny. Ale może akurat się coś uda. Ostatnio kolega trafił dwa sreberka między tam gdzieś drzewami. No to może jeszcze coś się nam dzisiaj poszczęści. Dobra, do zobaczenia na miejscu. Dojechałem na miejsce, ale gdzieś na razie kolegi nie mogę zlokalizować. A, jest, widzę go. Patrzcie. O, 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 za tymi gałęziami. Jest. Tam się skrył. No kochani, zbliżam się do kolegi. Dzień dobry.
Dobry.
Co kolega trafił?
Prawie szóstkę.
Jak mnie nie było?
Drobniaki.
2 złote. A z naszych? To wszystko nasze, tak?
Tak, 1 złoty i groszówki.
Czyli 3 złote z groszami. Ale jest.
Na dwie baterie.
Zgadza się. Ja biorę i ja po drodze nic nie znalazłem.
Jak tam po drodze nic nie znalazłeś?
I biorę. Teraz robimy testy w terenie. Łopaty. O właśnie. A co ty masz taką ładną zieloną nakręteczkę? Co się stało z poprzednią?
Poprzednia się urwała.
Poprzednia się urwała. To jest z drukarki 3D.
3D.
Bo wcześniej z czego robiłeś? Jak się urwało?
Skracałem.
Skracałeś.
Skracałem, kombinowałem. Tu sobie podtoczyłem. Kawałek gwintu zostało, jeszcze trzyma oryginalna.
Ale to miałeś... Aha, oryginalną jeszcze.
Ale strzeliła i w poprzednim, i w tym też, także na razie najsłabszy punkt.
Dalej strzeli. Później kombinacje było ze śrub od kibla, nie?
No, trochę tam chciało pasować, tak.
Mocowania deski, ale to też zabawa jest. Ta na razie się sprawuje, prawda?
No.
Dwa wypady zaliczyłeś.
I jest.
Je nadal jest i wydaje mi się, że na pewno gorsza nie będzie jak oryginał.
No, no. A co z Podkarpacia to dobre.
A jak?
Tobie nie trzeba jakiejś śrubki dokręcić?
Żona mi dokręca.
Aha.
<laughs> Ja chodzę jak w zegarku.
No widzisz.
Zawsze mam na koniec swoje zdanie.
Ty masz ostatnie w domu?
Tak. Tak, żono.
O.
Ja jestem bardzo asertywny i mówię zawsze stanowczo, raczej nie, ewentualnie tak, już to zrobię. <clears throat> Dobra, ale co, idziemy na plażę, czy tutaj chodzimy?
Myślę, że tak. Czasu nie mamy dużo, ale zerkniemy wszędzie. Chwilkę tu, chwilkę tam.
Mhm. Jeszcze z godzinka maksimum została.
Zobaczymy, co się dzieje. No.
No to heja. I będzie jakiś pieniądz. Jeszcze nie wiem, bo już zapomniałem. Dawno chodziłem z Rutusem 19. Czasem może być chyba 50 groszy. A my sobie... Łopatka bardzo fajna, lekka, poręczna. Jest 20. A kolega gdzieś tam z przodu śmiga koło huśtawek. Pierwsze 20 groszy. I idziemy dalej. Kurde, kochani, gadam i gadam. Sygnał słaby, 14, 15. Zapomniałem przed chwilą kamerę włączyć. Z takiego dołeczka przy drzewie trafił się sygnecik. Zaraz sprawdzimy, czy to stal. Chyba nierdzewna. Zaraz Wam pokażę z bliska. Już Wam pokazuję. No niestety stal chirurgiczna, czy tam nierdzewna, ale jest. Nie ma żadnego bicia. Gitara. Do następnego. Sygnał 80. I zaraz zobaczymy, co to było, co jest. Jest kawałek śledzia z namiotu. Czy tam od namiotu. Zaraz podejdę do kolegi. Zobaczymy, co on tam nazbierał. Sygnał 59. Nie pamiętam, co to w Rutusie. Jak to bije. Częściej schodzę z garetem.
O, 53, 56 rozjechane. Czyli cudów nie będzie. Jest. Stara bateria. No kochani, jest. 1 grosz. Już mam 21 groszy. No kochani, trafiły się dwie dwóje. Pierwszą znalazł kolega. Jest jeszcze zapakowana. A ja zaraz obok.
Nie lubiałem dwój zbierać, ale...
<laughs> Ja w szkole też nie lubiałem dwój. Piątki są.
Piątki, tak? Do dzisiaj tak ci zostało.
Piątki najlepiej. <laughs> Ja mam dwóje, co sobie leżała.
No ja miałem trudniej.
Ty miałeś trudniej. Ja oczyma znalazłem. 2,21 już jest u mnie. Dobra, szukamy dalej. Jesteśmy teraz tutaj koło sceny mniejszej, dyskotekowej. Zobaczymy, co będzie. A kolega teraz co trafił?
O, i sygnał na złotówę. Dwa peryly.
Nie ruszaj. Wyższy, piękny. Jak się chodzi? Dzisiaj łopata ma chrzest.
Przodu. Szczona. Będziemy jeszcze w wodzie może zamoczyć, nie?
<laughs>
Chyba coś koło złotówki bije.
No to kop. Zobaczymy na żywo.
O, nie full tops. Gdzie to jest? Tutaj. Jest.
Jest. Idziemy dalej.
Na plażę?
Na plażę. Sygnał 19. Będzie 19, czasem 20. Będzie pieniążek.
To jeszcze w dołku jest i pieniążek. 20 groszy. O kochani, sygnał 31. Jest tu ciężkie ołowiane. Takie dziwne dla mnie. Nie wiem, czy to ktoś to coś nosił na szyi. Co to jest za znak? To chyba nie jest krzyż przecież. Ani to z ołowiu. Coś takiego. Ale jest. Już powoli się zbliżamy do końca. Ale jeszcze pewnie parę sygnałów będzie po drodze. To heja. O. Słuchajcie, kolega mnie zawołał do piątuni jako wydar. O, jest tutaj w dołeczku, a zaraz obok coś pięknego. <coughs> Czekaj, dobra. Trzymaj tą piąteczkę. A co to jest?
Jakiś medal. Jakaś przypinka.
A co tu? Da się to przeczytać? Taki motor. Zlot motocyklowy ciężkich, o, ciężkich zabytkowych Tarnobrzeg 9.1, tu coś jest. Gitara. Brawo! Kochani, kolega woła coś pilnego.
Też mam nierdzewkę.
Też masz nierdzewkę?
No, taką nakrętkę.
No, ładna.
A tu mam coś koło 60.
Coś, no to dawaj. A czekaj, ty masz koło 60, to ja mam...
A 33, prosta krecha.
Groszówka.
Jest?
Jest.
Brawo.
Mogła być piątka.
Aha. Dobra.
Można trzeć?
Można. <laughs> Na szczęście. Dobra, idziemy powoli i robimy podsumowanie. Ja mam sygnał 18-19. Jakiś będzie pieniążek. A jest, wyleciał. 20 groszy. Idziemy dalej. O, i dosłownie praktycznie pewnie przed podsumowaniem jeszcze następna piątunia. Ty to jest, masz szczęście. To już trzecia piątka dzisiaj, nie?
Druga.
Druga. Brawo. <coughs> To idziemy dalej. Witajcie na podsumowaniu. I lecimy na szybko. Kolega ma mało śmieci, bo na bieżąco w kosz to wywalał. Z ciekawszych jest ta taka odznaka ze zlotu. Parę suwaczków. Jakieś tam nierdzewki. I z pieniążków ile?
Po 17.
Około 17 zł. Ja mam 2,60, 2,80, 2,82 plus 10 zł PRL. O i śmieciaki jakieś, plus ten jakiś samoróbka. Krzyżyk, tu jeszcze nawet żyłka wystaje. Krzyżyk czy coś tam, wisiorek. To tyle na dzisiaj. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A ja składam sprzęt i dzisiaj był chrzest tej łopaty, prawda?
Co robimy wieczorem?
<laughs> Do pracy, kurde, druga zmiana, co robimy? <laughs> Może na weekendzie trzeba oblać Transformers. A ja sobie. Kolego, gdzie na następny wypad? Jak dobrze pójdzie, może woda.
Może woda.
A na powrocie może by tą studnię zahaczył. Zobaczymy, jak to wszystko.
No.
Łopata, chwila, moment. W wersji long zrobiła się wersja kompakt.
Jak on po angielsku śmiga.
O.
Śmieci do kosza. I tyle. To co? Siemandero, nie? Do zobaczenia wszystkim.